Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o błędach w nieśności. Jest to jeden z odcinków na kanale o drobiu, słuchajcie, który zrobił największą liczbę wyświetleń. Najwięcej ludzi było tym tematem zainteresowanych, więc myślę, że tym razem również posłuchacie, dowiecie się może tam ciekawych informacji dotyczących tego właśnie, jak, moi drodzy, jakich błędów nie popełniać, jeżeli chodzi o produkcję jajek, o hodowlę drobiu, przede wszystkim o to, żeby kurki niosły duże, smaczne, świeże jajka. Co robić? Bo to też jest, słuchajcie, istotne właśnie ze względu na to, że no mimo wszystko zależy nam oprócz tego hobby, pasji, żeby nasze kurki niosły dużo jajeczek. Także zapraszam do oglądania i oczywiście prośba na wstępie o łapkę w górę i subskrypcję, słuchajcie, dla zasięgów, żeby jak najwięcej ludzi obejrzało ten film i żeby po prostu wam to pomogło jak największej liczbie osób. Nie przedłużając. Moi drodzy, tak jak wiecie, na nieśność wpływają tylko i wyłącznie 4 czynniki główne, natomiast trzeba pamiętać o tym, żeby to wszystko się zadziało i żebyśmy faktycznie mieli, słuchajcie, kurki, które będą niosły jajeczka i będą zdrowe, to musimy te kury po pierwsze kupić zdrowe, a po drugie kupić młode, nie kupować kur starych. Jak to można zrobić, jak uniknąć, słuchajcie, zakupu kur starych lub kur chorych? Macie u mnie w odcinku, na co zwracać uwagę, żeby kura była zdrowa. Natomiast nie przedłużając, słuchajcie, takie najważniejsze aspekty dotyczące nieśności i tego, jakie błędy się popełnia. Pierwszy główny błąd to jest oczywiście, tu trzeba powiedzieć sobie jasno, słuchajcie, oświetlenie. Zimą to jest praktycznie nagminne, często piszecie, że nieśność spada, wy się zastanawiacie dlaczego, co się stało. Przede wszystkim, słuchajcie, dlatego, że kury mają za krótko, kolokwialnie mówiąc, dnia. Tego dnia powinno być dużo więcej, godzin świetlnych powinno być dużo więcej, co najmniej 14 godzin. Więc jeżeli okaże się, słuchajcie, że latem to problemu nie będzie, natomiast zimą ten czynnik no bardzo często zalega, że niestety jesteśmy skazani na to, że musimy doświetlać. Wtedy, słuchajcie, jeżeli zaczyna się robić ciemno, nie pozwalamy na to, żeby było ciemno i dopiero palimy światło, tylko robimy to bezpośrednio od razu, kiedy widzimy, że już się zbliża mrok, po prostu zapalamy światło. Musi, słuchajcie, być ciągiem mniej więcej 14 godzin ogólny dzień świetlny u kury, także musimy sobie tam doliczyć te parę godzin. Są takie automatyczne włączniki, słuchajcie, które można stosować, one się będą automatycznie załączały, potem to światło będzie się wyłączało, żebyśmy nie musieli za każdym razem do kurnika wchodzić, ale jest to bardzo, bardzo ważne. Tak samo, słuchajcie, jak ważne jest to, żeby światło było równomiernie rozmieszczone, żeby nie było za jasne, żeby tych kur nie raziło, żeby ich jakoś tam za bardzo nie pobudzało do stresu, do nerwów i tak dalej. Tak samo jeżeli chodzi, słuchajcie, o nieśność, tutaj bardzo ważne jest to, żeby ten dzień świetlny był zachowany. Drugi czynnik, natomiast taki przeciwstawny, o którym też często zapominacie i to jest duży błąd, to jest regeneracja. Często właśnie skupiacie się na tym, o czym wam mówię, czyli pokarm, oświetlenie, temperatura, a zapominacie właśnie o tym, że kury również muszą się regenerować. Pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie kurom świecić światło na przykład do godziny 24 czy 1, a o 7 już im palić światło, żeby schodziły z grzędy, to one oczywiście zejdą, ale po roku, dwóch będą tak wyeksploatowane i te kury praktycznie nie będą nadawały się do niczego. Także warto, słuchajcie, o tym pamiętać, żeby kury również się regenerowały, czyli jeżeli to światło nawet będzie świecone do godziny 19, 20, moi drodzy, to naprawdę wystarczy. 21 to wystarczy, nie trzeba dłużej latem, to wiadomo, że widno się robi już o 5, więc czy tak, czy tak, kury tego światła mają sporo. Najlepsze oczywiście jest światło naturalne, natomiast no my w kurniku nie jesteśmy w stanie takiego światła zimą kurom zapewnić, dlatego też ważne jest, słuchajcie, żeby tam okna były i żeby drzwiczki jakieś były, żeby chociaż trochę tego światła wpadało do tego kurnika. Okej, to jeżeli chodzi o pierwszy czynnik. Drugi czynnik to powiedziałem o tej regeneracji. Kolejny błąd, słuchajcie, trzeci, który tutaj bardzo często się pojawia, to jest skupianie się na rzeczach nieważnych, jeżeli chodzi o pokarm. Często myślicie, jakie zboże podawać, czy taką pszenicę, czy może takie pszenżyto, czy takie żyto, czy owies. Myślicie, ile tego dawać? Moi drodzy, najważniejsze jest to, żeby dawać to regularnie, najważniejsze jest to, żeby urozmaicać, żeby odpowiednio to zbilansować. To znaczy, jeżeli podajemy zboże, jeżeli podajemy warzywa, słuchajcie, jeżeli czasami podamy paszę pełnoporcjową lub nie, to jest podstawa i o tym musimy pamiętać. Nie musimy się dokładnie skupiać, że co do miarki musimy kurom wymierzać. Oczywiście, jeżeli patrzymy na opłacalność, wtedy tak, ale generalnie nie jest to główny czynnik, słuchajcie, na który się zwraca uwagę i o tym pamiętajcie. Nie bójcie się, nie martwcie się, jeżeli okaże się, że coś jest niezbilansowane i wam przez to nieśność spadnie. Nie, moi drodzy, jeżeli wszystko to jest zachowane, raczej ta nieśność nie spadnie. O tym pamiętamy. Pamiętajcie, żeby również regularnie kury karmić, najlepiej robić to 2 razy dziennie. Oczywiście można raz dziennie od razu jak kurki wstaną, ale fajnie jest jeszcze po południu coś im tam rzucić. Kolejny błąd w nieśności jest to, że zapominacie, słuchajcie, żeby wymieniać wodę. Wodę trzeba wymieniać codziennie. Woda ma być chłodna, tak jak wam zawsze mówiłem i mówię, czysta. Poidło i karmidło myjemy codziennie, bo to też, słuchajcie, wpływa na nieśność, na dobrostan zwierząt i musimy o tym pamiętać. Kolejny błąd, słuchajcie, to jest oczywiście temperatura. I tutaj też często, szczególnie zimą, bo latem no tego problemu nie ma, ale zimą okazuje się, że jest zimno, kury przestają się nieść i zastanawiacie się, czy one się pierzą, przecież jeszcze są młode, co się wydarzyło. Otóż bardzo często, słuchajcie, kiedy temperatura spada, a kury jeszcze nie są do tego przyzwyczajone, to zwyczajnie przez jakiś czas przestają się nieść. I to jest całkowicie naturalne, natomiast one nie będą się całkowicie przestały nieść, tylko będzie to delikatny spadek nieśności, o którym również musimy pamiętać. Nie będzie to jakiś drastyczny spadek nieśności. Jeżeli temperatura będzie ujemna, to wtedy może ten spadek nieśności bardzo duży nastąpić. Dlatego tak ważne jest to, słuchajcie, po pierwsze, żeby nie było przeciągów, szczególnie w kurniku, a po drugie, żeby temperaturę trzymać dodatnią. Nawet jak na zewnątrz będzie -5 czy -6, starać się, żeby w tym kurniku była dodatnia, bodaj 1-2 stopnie 3, ale żeby ta temperatura była dodatnia, słuchajcie, jest to bardzo istotne, jeżeli chodzi o drób. Jak to można osiągnąć? No zamykać ten kurnik, dać więcej ściółki, słuchajcie, jakoś zaizolować ten kurnik, nie trzeba inwestować w super ogrzewanie, cokolwiek, bo nie ma to sensu przy tak małej ilości drobiu, ale po prostu musimy, słuchajcie, się liczyć z tym, że wtedy ta nieśność może spaść.
Więc to jest czynnik kolejny. Kolejny błąd, problem, słuchajcie, który macie, to jest... O oświetleniu powiedziałem, bo tak się zastanawiam, o temperaturze powiedziałem, o gniazdach, słuchajcie. Gniazda to też jest bardzo ważna rzecz. Tutaj dużo ludzi sobie nie zdaje sprawy, natomiast pamiętajcie, żeby gniazda były odpowiednio usytuowane. Mi tu trochę kury przeszkadzają, więc nie wiem, czy wam będę w stanie pokazać, ale spróbujemy. Tu bardzo głośno się zrobiło. Słuchajcie, gniazda muszą być tak, jak tutaj widzicie, na wprost na przykład ściany, żeby kura nie widziała, co się dzieje na zewnątrz, żeby nic ją nie rozpraszało. Gniazda najlepiej drewniane, w cichym, lekko przyciemnionym miejscu. I jeszcze co jest istotne, słuchajcie, ściółka najlepsza oczywiście jest słoma dla kur i to pozwoli wam tą nieśność zachować. To są takie, słuchajcie, najważniejsze i w sumie główne błędy, problemy, które wy macie, jeżeli właśnie chodzi o nieśność u drobiu. Więc jeżeli to wyeliminujecie, słuchajcie, to już jest tak naprawdę połowa sukcesu, 90% tego macie, że kury wam się będą dobrze niosły. Problemów oczywiście jest dużo więcej. Pamiętajcie o tym, żeby nie trzymać kur z innymi zwierzętami, ponieważ tu nie chodzi nawet tylko i wyłącznie o zdrowotność, ale o to, że kury czasami skubną coś od innych zwierząt, jeżeli coś spadnie po gołębiach, jeżeli coś spadnie po innych zwierzętach, jakiś pokarm będziecie dawać, to kury mogą też to zjeść. No, musicie, słuchajcie, na to zwracać uwagę. Ważne jest to, żeby tego stresu jak najmniej generować, żeby żadne dzikie zwierzęta, żadne, słuchajcie, inne ptactwo, czy nawet nie dzikie, tylko domowe zwierzęta, jakieś psy, koty nie biegały za bardzo w koło wybiegu. Oczywiście, jeżeli jesteśmy w stanie tego uniknąć, byłoby super, ze względu na to, żeby te kury się nie rozpraszały, żeby miały tylko siebie, żeby miały ciszę, spokój. Ja wam oczywiście mówię o takich czynnikach, które są główne. Ja wiem, że połowy tych rzeczy nie można w gospodarstwie zapewnić, bo ono jest ciężko, ale mówię wam o tym, jakby to wyglądało idealnie i warto do tego dążyć. Także tu, słuchajcie, takie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o to, jak tą nieśność zapewnić, jak unikać błędów, bo wiem, że te błędy się bardzo często pojawiają. Wy macie z tym problem i dlatego tutaj właśnie ten odcinek po to, żeby wam pomóc. Co jeszcze, moi drodzy? Temperatura najważniejsza, oświetlenie najważniejsze, pokarm, odpowiedni składniki pokarmowe. Nie dziwcie się, słuchajcie, bo też się zastanawiacie i często mi piszecie, że o karmie samym zbożem powinny być jajka. Nie, moi drodzy, musimy karmić różnymi rzeczami. Trochę warzywa, trochę zielonka. Pamiętajcie, żeby kury wypuszczać na wybieg, żeby one się wylatały. Nawet jeżeli tam nie będzie zielonej trawy, niech sobie pochodzą po tym wybiegu, niech złapią jakiegoś robaczka, niech się poczują takie, no powiedzmy sobie szczerze, wolne. To jest bardzo dobrze wpływa, słuchajcie, na dobrostan drobiu. I o tym musimy pamiętać. I to są takie, słuchajcie, najważniejsze, kluczowe kwestie, jeżeli chodzi o błędy w nieśności. Jeżeli się odcinek podobał, to prośba o tą łapkę w górę i subskrypcję, żeby się niósł dalej, słuchajcie. Rekomendujcie, wysyłajcie, piszcie do innych osób, dawajcie znać w komentarzu, co myślicie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.